Z Ewangelii Świętego Łukasza z rozdziału dziesiątego. Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Potrzebni są tacy uczniowie, co będą cali dla Boga, będą Mu oddani, poddani. Dzisiaj jest święto świętego Łukasza. To z jego Ewangelii czerpiemy najwięcej treści mówiących o Matce Bożej. Mówimy o nim, że jest bardzo maryjnym ewangelistą. Według tradycji, bardzo pięknej tradycji, był też malarzem, który dał nam obraz Maryi w jasnogórskiej ikonie. Choć historycznie to jest nie do udowodnienia, to jednak chrześcijańska tradycja wskazuje na Łukasza jako tego, który chciał nam przekazać prawdę o tym, kim jest Maryja, o tym, jak jest piękna przed Bogiem. Chciał nam dać obraz Maryi, piórem namalować jak najwierniejszy obraz Matki Chrystusa. Kiedy czytamy Jego Ewangelię, pierwsze jej rozdziały, odkrywamy niezwykłe piękno Maryi. Podziwiamy duchową niezwykłość Matki Pana, to jak Pan ją ubogacił, jak wspaniale wyposażył. Ona weszła w Boży plan bez żadnych zastrzeżeń. Kiedy odmawiamy różaniec, rozpalajmy się pragnieniem, by stać się jak Maryja. Mamy okazję razem ze świętym Łukaszem w naszym życiu malować piękny obraz Maryi, zaufaniem do niej, szukaniem u niej pomocy. Możemy być tymi świadkami jej działania, jej piękna, które oddziałuje na życie człowieka, na nasze życie, jej wstawiennictwo. Ileż niesie przemiany i umocnienia człowiekowi. Pokazujmy wszystkim ludziom w Maryi żywy obraz matki kochającej swoje dzieci. Ona chce być żywo obecna na kartach naszego serca, wypisana każdym szeptem różańca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami teraz i w godzinę
grzesznymi,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, za nami grzesznymi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,